No, dawaj. Zajebiście.
3, 4, hop!
O Jezus, kurwa, człowieku. No ja pierdolę.
3, 4, hop! Dobra.
To jest kurwa.
3, 4, hop!
No i po takim treningu kepsik się należy, bo 200 na 2 personal record musi wlecieć. Dzisiaj trening niesamowicie udany. Już nie komentowałem tego na siłowni, bo byłem zbyt zafascynowany tym. Ale 200 na 2, no to jest coś, co chciałem osiągnąć. Przecież to jest to, co bym się cieszył, jeśli bym osiągnął Przed startem, bo wtedy jak zrobię 200 na 2, to pewnie 210 wycisnę. A tutaj mam jeszcze 4 tygodnie na dobrą sprawę treningowe. Także jest potencjał na 2-2. Także jest kozak. Jestem zadowolony w chuj. A teraz jadę z Graszką sobie. To jest życie, panowie. To jest życie. I wożą was, nie trzeba się przejmować. No, chociaż jestem bardziej zestresowany jazdą z nią niż jak jeżdżę sam, wiecie? No ale... Aj, bokiem teraz.
O, Klara.
Dawaj bokiem. My mamy wtorek. Śniadanko. Blisterek na dobicie kalorii przed ciągami. 500 chyba kaloriów ma taki blister. Kanapeczki, skyr i mikroelementy w postaci jabłuszka. No cóż, dzisiaj zobaczymy, ile tam się uda. Muszę wam się przyznać, że doskwiera mnie mały ból w łydce. Nie wiem do końca, co to jest, już chwilowo miałem wcześniej to, ale no to ustaje jakby, tak? Jeśli robię jakąś przerwę 3-4-dniową, to ten ból ustaje. W ciągach mi jako tako nie będzie to wadziło, bo już tak miałem, ale w siadach może wadzić, dlatego też pewnie siady zrobię dopiero w piątek, czyli środa, czwartek zrobię sobie wolne, żeby mieć pełną moc na piątkowe siady, bo będzie atak na PR, czyli 350 na 2. Postaram się usiąść głębiej i zrobić ładną dwójeczkę. Dzisiaj też w sumie PR, bo będę się starał zrobić 330 na 2 w ciągu, czyli jakby swoją życiówkę z zawodów zrobić na dwa powtórzenia. Zobaczymy, jak to wejdzie. No i wczoraj był piękny dzień, piękny dzień, 200 kg na 2 na wyciskaniu, to jest no piękna sprawa. Ja się cieszę bardzo. <laughs> Przynajmniej, no dla kogoś może to być nierewelacyjny wynik, zwłaszcza na moją wagę 125 kg, ale no ja się cieszę w chuj, bo ta klatka w końcu ruszyła, także oby dokładać i może 2-2-0 na zawodach. Zobaczymy. Dobra, zajadam się, później wam pokażę, jaki przedtrening biorę, bo jest nowa sztuka przed treningu i lecę z treningiem. Dzisiaj nowy zawodnik wchodzi do gry. Tu macie skład. Zobaczymy, czy to tupie.
310 lekko. Nie czułem jakiegoś ciśnienia, jeśli chodzi o ten ciężar. Spróbuję 330. No mogłem 300, 325 w sumie, bo 5 kg progresu też będzie ok. Względem tygodnia, ale spróbuję 330. Zrobić dwójkę. No i kolejny PR by wypadał. Jeszcze tylko teraz powtórzyć PR z piątku, czyli zrobić siat 350 na 2. Przy ciągach, tak jak mówiłem, ta łydka mi nie doskwiera. Także jest ok. Zobaczymy. Odpoczywam i będę jechał 330. Mamy środę i dzisiaj nie treningowy. Jutro zrobię sobie górę. Powinienem normalnie dół, czyli nogi, ale odpocznę sobie jeszcze jeden dzień z dołu, żeby ta łydka wróciła, żeby ona była świeża. O, w ten sposób. I w piątek zrobię przysiady. Mam nadzieję, że pójdzie luźno.
Za mną troszkę paczuszek do wysłania, suplementów. I co? Dzisiaj trening tylko Klaudii, czekam, bo się przebiera. I taki no spokojny dzień. Znowu jeszcze czekam w ogóle za BMK, no bo jednak ją właśnie, tak jak mówiłem w tamtym vlogu, będzie zrobiona. Tak, żeby ona jeszcze była na dojazdy 2-3 miesiące. Bo póki co cały czas mi Klaudia wozi. Także no czekam za nią. A już nie powiem, że jestem niecierpliwy, bo nie lubię mieć wożonej dupy. Jak już to wolę wozić dupę komuś. Bo lubię autkiem jeździć. Czekam, gdzie ona jest, ile można się przebierać, no kurwa.
Wyprostuj je najpierw, wyrównaj je ładnie. Wszystkie. Wiesz, o.
Ważę.
No dobrze.
Nie wchodzi w wenę. Na Pablo da Marino.
Ty. Mhm. Dlatego równo, mam równo? Wszystkie równo.
Równo są jak... Hej.
Obcinaj.
Dobra. Uwaga. Jeszcze trochę, tak?
No tak centymetr, półtora.
O kurwa. Dużo? To się boję trochę.
Na dwa.
180, no luźno na razie, no ale teraz jak już jestem w takim okresie, to nie potrafię sobie jakby wyobrazić tego, czy będzie dzisiaj dla mnie ciężkie, czy nie. Dopiero to wychodzi na 300 plus na dobrą sprawę. I testuję dzisiaj nowy sprzęt Monster Power. W tym będę startował, jeszcze zrobię sobie jakieś logo fajne. No co, 2-2, troszkę odczuwam tą łydkę, ale jest ok. Nie ma tragedii, nie będę narzekał. Zobaczymy. Na 3-0 i w górę.
Tam mnie namawia na psa drugiego. Na Gucia czarnego. Nie no, to za mało miejsca mamy w tym mieszkaniu. Może jak już się zakupi mieszkanie nowe, to się kupi, ale...
Dobra, dobra.
<laughs> Rób.
Zamówię cię.
Sumo. <laughs> Jadę 260. Ostatnio w Biedrze, już pamiętałem, kupowałem takie te smoothie. Ale zajebista opcja, powiem wam. No bo jak ja tych, no już nie mam siły przejadać tych owoców, to takie coś to jest petarda, bo to są same przeciery i wszystko jest bezpośrednio wyciskane, czyli soczek taki. Nie jest tanie, bo kosztuje piątkę bodajże za 750 ml. Ale tak raz w ciągu dnia wypić, zajebista opcja. Troszeczkę witamin dostarczy. A teraz na treningu sobie popijam właśnie jako węglowodany proste.
Ofiary siłą, tak to było, będzie, chyba się nie zmieni.
I jeść śniadanko lecimy.
Świat bogaci i biedni, aż rozciąga się ten rejon, gdzie sprawie.
Ostatnie dni Bawary. No i jedziemy po nową furkę. Passeratti. <laughs> Jak to na Janusza przystało, ale no pokażę wam. Bardzo zadbany model, ale nietypowy, też za dobre pieniążki. No i po ciężkiej trasie pizzunia wlatuje. Znowu ta sama, sztuk dwie, tym razem zdążyłem nagrać. No mega zajebista jest.
No, podjechaliśmy na grillka do rodziców, na działeczkę. Ładne niebko. I moja ślicznotka idzie przede mną. Zaraz pokażę wam furkę nową nabytek, ale jaram się, bo fajnie, fajnie chodzi. Zaraz pokażę wam. Nic, no troszkę się przyjdziemy, pospacerujemy po tym. O, ale słoneczniki, zobacz, jak Grażyna. No i taka jest gablotka. DSG 3.2 motor, białe skóry. No już wieczór jest, to nie mam wam jak pokazać, no ale no robi robotę. Chodzi fajnie, przyjemnie. Patrząc pod to, że wcześniej miałem tą, znaczy jeszcze mam E39, no to jest przepaść, jeśli chodzi o taką jazdę, nie? Naprawdę fajnie, przyjemnie się prowadzi autko. No, później wam przygram jeszcze z zewnątrz i środek może z rana, no bo teraz wam nie za bardzo pokażę, bo już ciemno jak w dupie. Za ciemno, żeby wam pokazać, ale no to jest gablota, jaką zakupiłem. Tak jak mówiłem, silnik 3.2. Generalnie wygląda na dziadkowóz. <laughs> Wygląda na dziadkowóz, a to jak się odpycha, to jest no Szwajcar, Szwajcar powiem wam. Co jest najlepsze, czekajcie, pokażę wam środeczek. No to jest kurde jak nowy. Naprawdę jak nowy, to jest 2008 rocznik. Nic poprzecieranego. Gustuję, lubię też auta zadbane bardzo i byłem wcześniej oglądać, no tutaj tak samo jak widzicie, no jak na tyloletnie auto, tu nawet boczek nie jest przytarty jakoś. Fajnie, bardzo wygodnie się siedzi w tych kubełkach, takich ala kubełkach. Byłem oglądać też A6 4.2, ale powiem wam tak, chodziła też bardzo fajnie, no jednak V8 to V8 ma fajne brzmienie, ale no nie było to zadbane. Gościu kurwa porobił sobie, jak wiecie, macie A6 są RS6, one mają nadkola poszerzane i gościu sobie sam zrobił kurwa te nadkola. I zrobił no takie druciarstwo, że to jest bez pojęcia. Także mówię, no nie, bo to z dwójkę trzeba włożyć na blacharsko na start. Mechanicznie jeszcze musiałbym sprawdzić pod komputerem go. I na jakiś kanał mówię, dobra, nie bawię się z tym, zwłaszcza że z tymi piecami 4.2 to jest różnie. Dobra, czekajcie, wejdę od strony kierowcy.
Cyk. O. No powiem wam, że bardzo przyjemne autko na trasy. Kupiłem teraz, mówię, tak, żeby na dolot było przez półtora roku jakoś. Zobaczymy, odpalimy sobie go przez półtora roku, żeby było na te trasy całkiem i będzie ok. Żadne kontrolki się nie palą. <laughs> To też jest dosyć ważne. Fajnie chodzi. Cóż, no byleby służył, tak? Byleby służył, no. Teraz mi zostało tylko w poniedziałek podjechać, wymienić olej i filtry. Tam od chyba prawej albo od lewej strony od przegubu, jak macie te gumki za 40 zł, to któraś po prostu już popękała, także ją też wymienię, to są koszta stówki z robocizną. To mam na ten moment do zrobienia i tyle. Zalać olej i jeździć. Zalać olej i jeździć, no, oby służyło.